Subskrybuj kanał po więcej historii. Dzięki. Książę William zawsze był filarem rodziny królewskiej. Zawsze nosił ciężar swoich obowiązków z gracją. Jednak jego ostatnie ujawnienia wywołały poruszenie na całym świecie. Teraz pojawiają się plotki, że książę William na stałe opuści Zjednoczone Królestwo. Jego decyzja nadchodzi w momencie, gdy rodzina królewska zmaga się z licznymi trudnościami i kontrowersjami. Ta zaskakująca wiadomość wzbudziła niepokój zarówno wśród sympatyków rodziny królewskiej, jak i w samej rodzinie. Co mogło skłonić księcia William do podjęcia tak drastycznej decyzji? Dołącz do nas, aby odkryć, jak książę William zaskoczył wszystkich i może na stałe opuścić Zjednoczone Królestwo. Ale zanim przejdziemy do szczegółów, przyjrzyjmy się dzieciństwu księcia William. Książę William urodził się 21 czerwca 1982 roku w szpitalu St. Mary's w Londynie. Był pierwszym dzieckiem księcia Karola, księcia Walii, który teraz jest królem Karolem III, oraz księżnej Diany w czasie panowania swojej babci, królowej Elżbiety II. Jego imię, William Arthur Philip Louis, zostało ogłoszone 28 czerwca. William był pierwszym dzieckiem urodzonym z księcia i księżnej Walii od 1905 roku. Kiedy miał 9 miesięcy, podróżował z rodzicami na turniej do Australii i Nowej Zelandii, stając się pierwszym królewskim dzieckiem, które odbyło międzynarodową podróż. Jego młodszy brat, książę Harry, urodził się we wrześniu 1984 roku. Oboje dorastali w pałacu Kensington w Londynie oraz w Highgrove House w Gloucestershire. W rodzinie William był nazywany Wills, a przez swojego brata Willie, a przez swoją matkę Dianę Wambatt. Diana chciała, aby jej dzieci miały bardziej normalne doświadczenia życiowe, więc zabierała je do takich miejsc jak Walt Disney World, McDonald's, kliniki AIDS i schroniska dla bezdomnych. Biograf Robert Lacey powiedział, że William, który wcześniej był psotnym i rozpieszczonym dzieckiem, stał się bardziej refleksyjny i cichy w miarę dorastania. Zwłaszcza po rozpoczęciu nauki w internacie, Diana zaczęła nazywać go moim małym mędrcem i zaczęła ufać mu jako powiernikowi w czasie jego młodzieńczych lat. Pierwszym wydarzeniem publicznym William była wizyta z rodzicami w Landau w 1991 roku z okazji Dnia Święta Dawida. W tym samym roku on i Harry pojechali do Kanady z rodzicami, a ponownie z ojcem w 1998 roku. Po rozwodzie rodziców w 1996 roku, jego matka Diana zginęła w wypadku samochodowym 31 sierpnia 1997 roku. W tym czasie William, mając 15 lat, przebywał z bratem Harry oraz ojcem w zamku Balmoral. Następnego dnia Charles powiedział mu o śmierci matki. William nie był pewien, czy powinien iść za trumną swojej matki, ale jego dziadek, książę Filip, zachęcił go, mówiąc: musisz to zrobić.
William szedł za konduktem pogrzebowym razem z bratem, ojcem, dziadkiem i wujkiem. Po śmierci Diany William powiedział, że był w szoku przez wiele lat. On i Harry odziedziczyli większość majątku Diany, wynoszącego 12,1 miliona funtów, gdy skończyli 30 lat, a ich część wzrosła do 10 milionów funtów każdy w 2014 roku. Bracia odziedziczyli także suknię ślubną matki oraz przedmioty osobiste, takie jak suknie, biżuterię, listy i obrazy. Otrzymali również oryginalną partię nutową Candle in the Wind autorstwa Berniego Taupina i Eltona Johna, który wystąpił na pogrzebie Diany. Ponadto bracia podzielili się kwotą 4,9 miliona funtów z funduszu powierniczego ich prababci w wieku 21 lat i otrzymają po 8 milionów funtów, gdy skończą 40 lat. William uczęszczał do szkół prywatnych, zaczynając od przedszkola Jane Minor, a następnie szkoły Wetherby w Londynie. Potem poszedł do szkoły Ludgrove koło Wokingham w hrabstwie Berkshire, gdzie latem korzystał z prywatnych korepetycji prowadzonych przez Rory'ego Stewarta. W Ludgrove William był aktywny w sportach takich jak piłka nożna, pływanie, golf, koszykówka, strzelectwo i biegi przełajowe. Później uczęszczał do Eton College, gdzie studiował geografię, biologię i historię sztuki na poziomie A, uzyskując ocenę A z geografii, C z biologii i B z historii sztuki. Wysłanie William do Eton było dużym krokiem, ponieważ przełamało królewską tradycję uczęszczania do Gordonstoun, gdzie studiowali jego ojciec i dziadek. Niemniej jednak jego ojciec i dziadek Diany uczęszczali do Eton. Rodzina królewska i media zgodziły się pozwolić Williamowi studiować bez nadmiernej uwagi mediów, w zamian za regularne aktualizacje o jego życiu. John Wakeham, przewodniczący Komisji Reklamacji Prasowych, podkreślił, że William był po prostu chłopcem dorastającym w kierunku dorosłości. Podczas nauki w Eton, William często odwiedza swoją babcię w zamku Windsor w weekendy, aby omawiać obowiązki państwowe, przygotowując się do przyszłej roli króla. W czerwcu 1991 roku William trafił do szpitala po tym, jak przypadkowo został uderzony kijem golfowym przez innego ucznia, co spowodowało złamanie czaszki i wymagało operacji w szpitalu Great Ormond Street. Po incydencie przyciągnął ogromną uwagę mediów. W 1999 roku przeszedł operację lewej ręki po złamaniu palca. William wziął rok przerwy, podczas którego odbył szkolenie w wojsku brytyjskim w Belize, pracował na angielskich farmach mlecznych i podróżował do Afryki. W południowym Chile spędził 10 tygodni z organizacją Relay International, pracując przy projektach budowlanych i ucząc angielskiego. Zainteresował się również kulturą afrykańską i nauczył się języka Hail na własną rękę.
W 2001 roku William rozpoczął studia na Uniwersytecie St. Andrews w Szkocji. Media zgodziły się nie ingerować w jego prywatność, a studentom zabroniono ujawniania informacji prasie. Początkowo studiował historię sztuki, ale potem zmienił kierunek na geografię, skupiając swoją pracę magisterską na rafach koralowych w Oceanie Indyjskim. Ukończył studia w 2005 roku z tytułem licencjata z wyróżnieniem. Podczas studiów grał w wodną piłkę polo w reprezentacji Szkocji. Aby uniknąć niechcianej uwagi mediów, koledzy nazywali go Steve M., aby dziennikarze nie odkryli jego tożsamości. Jako książę Cambridge, w dniu swojego ślubu w kwietniu 2011 roku, William został mianowany księciem Cambridge, hrabią Strathearn i baronem Carrickfergus. Latem tego samego roku on i Kate odbyli turniej po Kanadzie. Według Nicholasa Whittle'a, pisarza BBC News, ich turniej po Kanadzie było absolutnym sukcesem, ponieważ wzięli udział w różnych aktywnościach, takich jak hokej na ulicy i sadzenie drzew. Dzięki ich uprzednim interakcjom i uprzednim gestem życzliwości ich popularność wzrosła, a poparcie dla monarchii w Kanadzie zostało wzmocnione. Podczas różnych wydarzeń sportowych organizowanych w czasie letnich Igrzysk Olimpijskich w Londynie w 2012 roku, para książęca reprezentowała igrzyska jako ambasadorzy. W ramach obchodów diamentowego jubileuszu królowej, William i Kate podróżowali do Singapuru, Malezji, Japonii, Tuvalu i Wysp Salomona we wrześniu 2013 roku. W październiku tego samego roku William przewodniczył swojej pierwszej ceremonii inwestytury w Pałacu Buckingham. Wraz z synem George'em, on i Kate wyruszyli w królewskie turniej po Australii i Nowej Zelandii. W kwietniu 2014 roku para książęca oraz książę Harry wzięli udział w ceremoniach upamiętniających i wojnę światową w Belgii, a w sierpniu tego samego roku reprezentowali rodzinę królewską. W trakcie swojej wizyty w Stanach Zjednoczonych William przemawiał w Banku Światowym przeciwko nielegalnemu handlowi dzikimi zwierzętami. William odbył kilka podróży do krajów azjatyckich w latach 2015 i 2016, odwiedzając Chiny, Japonię, Butan i Indię. William był pierwszym monarchą, który odwiedził kontynentalną Chiny od prawie 30 lat, a media chwaliły jego wyrafinowaną i umiejętną dyplomację. W odpowiedzi na oskarżenia mediów o jego lenistwo, William ponownie podkreślił swoje poświęcenie pracy i zaznaczył swoje obowiązki jako pilota śmigłowca ratunkowego. W 2017 roku William i Kate podróżowali do Belgii, Niemiec, Polski, Francji i innych krajów. W styczniu 2017 roku para książęca odwiedziła Szwecję i Norwegię. Wizyty te, podobnie jak inne zorganizowane przez Ministerstwo Spraw Zagranicznych, zostały uznane za korzystne dla relacji pomiędzy Zjednoczonym Królestwem a Europą po Brexicie. W czerwcu 2017 roku William odwiedził Jordanię, Izrael i Palestynę. W październiku 2019 roku książę William powrócił do Izraela.
William i Kate odbyli swoją pierwszą podróż do Pakistanu jako rodzina królewska po 13 latach. Tournée okazało się sukcesem, odzwierciedlając osobiste zainteresowania pary w kwestii zmian klimatycznych oraz znaczenia dobrej edukacji, jednocześnie rozwijając stosunki dyplomatyczne z Pakistanem. W kwietniu 2020 roku książę William uzyskał pozytywny wynik testu na COVID-19, ale postanowił nie informować mediów, aby nie wywołać paniki w kraju. Według artykułu opublikowanego w listopadzie 2020 roku przez The Daily Telegraph, książę był bardzo chory i izolował się od swojej rodziny. Niemniej jednak inne relacje twierdziły, że nie był w stanie krytycznym ani przykuty do łóżka i spędzał większość czasu pracując. W grudniu tego samego roku para książęca ogłosiła, że podczas tournée po Anglii, Szkocji i Walii użyje królewskiego pociągu brytyjskiego, aby uhonorować inspirującą pracę lokalnych społeczności i organizacji. Podczas gdy premier Szkocji, Nicola Sturgeon, krytykowała tournée, wskazując na ograniczenia podróży, Boris Johnson wyraził swoje wsparcie. Lokalne rządy zostały wcześniej poinformowane o rozwoju tournée. W maju 2021 roku William i Kate podróżowali po kraju jako najwyżsi komisarze Generalnej Zgromadzenia Kościoła Szkocji. W czerwcu 2021 roku para udała się po raz pierwszy do Kornwalii na spotkanie G7. W marcu 2022 roku rozpoczęli tournée po Belize, Bahamach i Jamajce, które były częścią obchodów platynowego jubileuszu królowej. Podczas tej podróży żądanie reparacji za niewolnictwo stało się centralnym postulatem manifestantów. William potępił nietolerancję, której doświadczają mniejszości brytyjskie w 2022 roku, a także członkowie pokolenia Windrush, nazywając tournée okazją do refleksji nad pomnikiem narodowym Windrush w Londynie. Jako doradca państwowy książę William po raz pierwszy wystąpił podczas otwarcia parlamentu w maju 2022 roku, kiedy jego ojciec wygłosił przemówienie królowej w imieniu Elżbiety II. Po śmierci królowej Elżbiety II 8 września 2022 roku, ojciec William został Karolem III. 9 września książę William, obecnie pretendent do tronu, został mianowany księciem Walii przez swojego ojca. Kontrowersje dotyczące tytułu stały się tematem publicznej debaty w Walii. Petycja domagając się zniesienia tytułu zebrała ponad 30 tysięcy podpisów do 17 września, a sondaż YouGov ujawnił, że 66% badanych popierało nadanie Williamowi tytułu, podczas gdy 22% się z tym nie zgadzało. William otrzymuje dodatkowe dochody z księstwa Kornwalii, które uzyskał jako najstarszy syn brytyjskiego monarchy. Księstwo to jest organizacją wartą 760 milionów, założoną w 1337 roku w celu zapewnienia prywatnego dochodu najstarszemu synowi monarchy. 27 września 2022 roku William i Kate odbyli swoją pierwszą podróż do Walii jako książę i księżna Walii, odwiedzając Anglesey i Swansea.
W listopadzie 2022 roku książę odwiedził Senat, spotykając się z pierwszym ministrem Walii, Markiem Drakeford. W lutym 2023 roku William i Kate odwiedzili Falmouth, co było ich pierwszą wizytą w regionie od momentu, gdy zostali księciem i księżną Kornwalii. Od księcia Cambridge do następcy tronu, czy William poradzi sobie z presją? Śledź nas, aby dowiedzieć się więcej o dziedziczeniu tronu przez księcia William. Brytyjska monarchia od dawna przestrzega ścisłych zasad dotyczących sukcesji, zazwyczaj faworyzując męskich krewnych panującego monarchy. Choć niektóre rzeczy zmieniły się na przestrzeni lat, monarchia wciąż jest symbolem zaangażowania narodu w tradycję. W tym kontekście książę William znalazł się w skomplikowanej sytuacji. Jako następca tronu nie ma innego wyboru, jak tylko kontynuować. Cieszy się wieloma przywilejami, ale także ponosi ogromne odpowiedzialności. Publiczność widziała, jak dorastał od dziecka do mężczyzny, który przygotowuje się do przewodzenia narodowi. A za jego rolą królewską kryje się jednostka z marzeniami i osobistymi zmaganiami, które są mniej widoczne z powodu jego obowiązków. Na poziomie osobistym książę William przechodzi trudny okres, zmagając się z wieloma przeciwnościami. Na początku tego roku jego ojciec, król Karol, zdiagnozowano z rakiem i dano mu tylko kilka lat życia. Co gorsza, w zeszłym miesiącu jego żona, księżna Kate Middleton, również zdiagnozowano z rakiem. Po stracie matki, księżnej Diany, w młodym wieku, książę William nie jest obcy utracie. Księżna Kate przypisuje się za znaczną poprawę wizerunku publicznego William. Po jej diagnozie, William zmierzył się z publicznymi krytykami za brak uczestnictwa w kilku oficjalnych zobowiązaniach. Jak można priorytetować rodzinę i jednocześnie utrzymać poczucie obowiązku i rolę, jaką pełni? Oczywiste jest, że książę spędza czas z żoną i dziećmi, a publiczność obserwuje go z bliska. Wiele osób uznaje to za godne podziwu. Jak każda inna rodzina, rodzina królewska musi radzić sobie z problemami prawnymi, zwłaszcza tymi związanymi z sukcesją i dziedziczeniem. Istnieje wiele obaw o to, kto zastąpi króla i księżną na linii sukcesji, biorąc pod uwagę ich problemy zdrowotne. Jak to pasuje do oczekiwań ludu i wymagań monarchii? Bez poparcia społeczeństwa żaden sprawa królewska nie zostanie rozwiązana. Z pełnymi przypuszczeniami, głębokimi analizami i tęczą emocji, każdy ma coś do powiedzenia, od akademików po pisarzy brukowców. Wszystko, co dotyczy księcia, w tym jego decyzje, zachowanie i tożsamość, jest skrupulatnie badane. To, co publiczność wiedzy na temat rodziny królewskiej, jest w dużej mierze kształtowane przez media. On czci tradycję, jednocześnie odzwierciedlając nowoczesne wartości, które kształtują postawy, a nawet prawa. Oprócz potencjalnego wpływu na reputację księcia William, sposób, w jaki media przedstawiają jego trudności, może również wpłynąć na interakcję monarchii z coraz bardziej zróżnicowaną i ekspresyjną publicznością.
Pojawiły się również rosnące napięcia między księciem William a królową Camilla. Co spowodowało te napięcia? Pozostań czujny, aby się dowiedzieć. Przez lata książę William utrzymywał spokojną postawę wobec ciągłych dyskusji na temat tytułów królewskich, koncentrując się na swoich obowiązkach i rodzinie. Jego relacja z królową Camilla znacznie się zmieniła od trudnego okresu po rozwodzie jego rodziców i śmierci matki, księżnej Diany. Początkowo relacja była niewygodna, ale z czasem stała się bardziej pełna szacunku. Jednak sytuacja skomplikowała się po przybyciu księżnej Kate. Doniesienia sugerują, że relacja William z Camilla stała się bardziej napięta, niż się wydaje, głównie z powodu napięć między Camilla a Kate Middleton. Ten konflikt, który sięga do ślubu Kate i William w 2011 roku, jest oznaczony subtelnymi, ale istotnymi nieporozumieniami. Napięta relacja stała się szczególnie widoczna podczas koronacji króla Karola, uwydatniając skomplikowaną dynamikę w rodzinie królewskiej. Uważa się, że domniemana zazdrość Camilli o rosnącą popularność Kate prowadziła do nieustannej uwagi. Pomimo publicznego wizerunku Kate jako osoby spokojnej, źródła wskazują, że jest ona stanowcza, jeśli chodzi o sprawy królewskie. Relacja stała się szczególnie widoczna podczas koronacji króla Karola 6 maja. Biograf królewski Tom Bower podkreślił, jak Kate złamała królewski protokół, wybierając, by nie wykonać ukłonu ani pokłonu przed Camilla, gdy ona i król Karol wychodzili z opactwa westminsterskiego. Podczas gdy inni uznali króla, Kate pozostała cicha, gdy Camilla przechodziła. Źródła bliskie rodzinie królewskiej sugerują, że była to decyzja przemyślana, a nie chwilowy ruch w odpowiedzi na ostatnie działania Camilli. Jednym z działań, które rzekomo zirytowały Kate, było zaproszenie Camilli dla Rose Hanbury, markizy Cholmondeley, na koronację. Rose była celem plotek w 2019 roku, oskarżona o romans z księciem William, co napięło jej małżeństwo z Kate. Zaufana osoba ujawniła, że Kate uznała zaproszenie Camilli za celową próbę głębokiego zranienia jej. Ten incydent miały zaostrzyć napięcia między Kate a Camilla, komplikując już trudną relację między nimi. Trwający konflikt opisano jako ukrytą rywalizację z Camilla, która rzekomo czuła się zagrożona rosnącym wpływem Kate w rodzinie królewskiej. Źródło twierdziło, że Camilla była zazdrosna od samego początku i nieustannie podważała Kate, sugerując, że rywalizacja istniała przez lata, mimo że nie była oczywista dla opinii publicznej. Konflikt ten miał znaczący wpływ na dynamikę rodziny królewskiej, szczególnie na relację księcia William z jego macochą. Innym powodem napięć między księciem William a królową Camilla jest fakt, że jej siostra została usunięta z listy płac William.
Książę odmówił ponownego zatrudnienia siostry Camilli, Annabelli Elliot, jako projektantki wnętrz, jak podano w raportach rocznych księstwa Kornwalii. Król Karol III zatrudnił Elliot na główną projektantkę swoich nieruchomości po swoim małżeństwie z Camilla w 2005 roku, jak podał magazyn People. Pomimo wyraźnej obecności sióstr królowej w księstwie Kornwalii, ich decyzja o rozstaniu nie była niekorzystna. Źródła potwierdziły, że książę William nie zatrudniał już panny Elliot, choć nie miało to wpływu na jakość jej pracy. Informator dodał, że Elliot realizowała pracę w kilku domach Karola, w tym w Kornwalii, Walii i na wyspach Scilli, i że Karol cenił jej doświadczenie. Na swojej oficjalnej stronie Elliot opisuje siebie jako projektantkę wnętrz, dekoratorkę oraz handlarza antykami o międzynarodowej renomie, co podkreśla jej szacunek w zawodzie. Magazyn People informował, że Elliot została mianowana przez księstwo Kornwalii, nie stawiając innych kandydatów w konkurencji na to stanowisko. Publikacja stwierdziła, że nie ogłoszono naboru zewnętrznego na pracę przy tej nieruchomości w czasie jej zatrudnienia. Jak wcześniej informowano, książę William rozważał przekształcenie niektórych nieruchomości z portfela księstwa Kornwalii w mieszkania dla osób bezdomnych. Źródło powiedziało The Telegraph w 2021 roku, że książę jest zainteresowany znalezieniem sposobów na pomoc w złagodzeniu sytuacji osób bezdomnych w każdej możliwej formie. William ewidentnie ma wielkie zainteresowanie sprawiedliwością społeczną, choć nie jest jasne, czy obecnie realizuje ten cel. Oprócz sporu z Camilla, William zmaga się również z napięciami z bratem. Czy ta rywalizacja może zmienić wszystko? Dowiedzmy się. Rozłam między William a Harry prawdopodobnie krążył w internecie od jakiegoś czasu, z fałszywymi historiami o napięciach między Meghan Markle a Kate Middleton. Później doświadczona dziennikarka królewska Kate Nickel ujawnia zaskakującą informację, że to Harry i William nie rozumieli się. Bracia pokłócili się około Bożego Narodzenia 2018 roku, według źródeł Kate, kiedy Harry powiedział Williamowi, że nie robi wystarczająco dużo, aby włączyć Meghan do rodziny królewskiej. Harry czuł, że William nie otwierał drzwi przed Meghan i powiedział mu to, komentowała źródło bliskie Nicole. Doszło do nieporozumienia między nimi, ale zostało rozwiązane dopiero, gdy Karol interweniował i błagał William, by spróbował. W tym czasie Sussex-owie zostali zaproszeni do spędzenia świąt Bożego Narodzenia z Cambridge. Królowa spędziła Boże Narodzenie z Sussexami i Cambridge w Sandringham. Niestety królewscy obserwatorzy zauważyli film, na którym William wydaje się ignorować Meghan, kiedy rodzina była na spacerze. Innymi słowy, próbowała rozpocząć rozmowę, ale on był zbyt zajęty szalikiem, by cokolwiek powiedzieć. To był bardzo pracowity miesiąc dla rodziny królewskiej, zwłaszcza ponieważ dokument TLC Kate vs. Meghan, Princesses at War zaczął być transmitowany.
Kate Nicholl wyjaśniła w trakcie dokumentu, że William martwił się o tempo, w jakim rozwijał się związek Harry'ego. Dodała, że to, co miało być dobrą radą braterską, skończyło się zirytowaniem Harry'ego. Kate kontynuowała, że Harry gorliwie broni Meghan. Zinterpretował komentarz jako krytykę, widząc, że jego brat nie wspierał szczerze związku ani małżeństwa. I myślę, że od tego czasu nic już nie było jak przedtem. Królewska pisarka The Sun, Emily Andrews, została cytowana w dokumencie, mówiąc, że Harry był wściekły i powiedział: próbujesz zniszczyć ten związek, zanim się zacznie. Ale czekaj, to staje się jeszcze bardziej dramatyczne. To był prawdopodobnie punkt zwrotny, który przemienił rywalizację braterską w rywalizację królewską. Nick Bullen, reżyser filmów królewskich, powiedział Fox News w marcu 2019 roku, że tak naprawdę napięcia były między William a Harry, a nie między Meghan a Kate. Wyjaśnił, że bracia mieli rosnącą odległość między sobą. Napięcie między nimi stawało się coraz bardziej publiczne. Cosmopolitan rozmawiało z Nicole, by dowiedzieć się, co się dzieje, a on powiedział, że w maju 2019 roku wydawało się, że sprawy się poprawiają, kiedy podano, że Kate i William odwiedzili nowy dom Meghan i Harry'ego, Frogmore Cottage. The Mirror poinformował, że ta wizyta była postrzegana jako gest pokoju między braćmi. Podobno Kate zachęciła Harry'ego do rozesłania zaproszenia, ponieważ zdawała sobie sprawę z wagi, jaką miało utrzymanie dobrych relacji między William a Harry, nie tylko dla wizerunku, ale także z powodu wspólnej odpowiedzialności wobec monarchii. W czerwcu 2019 roku Meghan i Harry oficjalnie rozstali się z wspólną instytucją charytatywną, którą dzielili z Kate i William. Choć rozstanie miało charakter logistyczny, a nie dramatyczny, nie powstrzymało to spekulacji. Zbieżnie to wtedy ujawniono, że William i Harry nie rozmawiali ze sobą przed narodzinami Archiego. Według królewskiego specjalisty Nicole, źródło powiedziało Entertainment Tonight, że w pewnym momencie nie rozmawiali ze sobą. Niemniej jednak Nicole dodał, że przyjście Archiego prawdopodobnie pomogło poprawić relacje między braćmi, ponieważ William był podekscytowany tym, że jego brat został ojcem. Źródła wskazywały, że William i Harry planowali odłożyć swoje różnice na bok, by uczcić księżną Dianę 31 sierpnia, w rocznicę jej śmierci. Informator podzielił się z Us Weekly, że obaj wspominali z czułością małe momenty, które sprawiały, że uśmiechali się przy Dianie, jak podróże na narty, wizyty w Thorpe Park i delikatne sposoby, w jakie celebrowała ich urodziny. Oczekiwano, że Kate Middleton i Meghan Markle dołączą do nich później, by złożyć hołd. W październiku książę Harry zdobył rozgłos, otwarcie uznając rozłam królewski podczas dokumentu ITV Harry i Meghan, podróż afrykańska. Kiedy zapytano go o spór, odpowiedział. Harry kontynuował, wyjaśniając. W tym czasie źródło ujawniło US Weekly, że Kate czuła się niekomfortowo, widząc Meghan i Harry'ego tak nieszczęśliwych, mając nadzieję, że William i Harry w końcu pogodzą swoje relacje.
Zgodnie z tym źródłem Kate uważa, że życie jest za krótkie, by żywić urazy, szczególnie w rodzinie. Zawsze była rozsądna i wielką orędowniczką jedności rodzinnej. Rywalizacja nasiliła się jeszcze bardziej, kiedy Meghan i Harry ogłosili, że zrezygnują ze swoich głównych ról w rodzinie królewskiej. William był zaskoczony decyzją i oświadczeniem Harry'ego i Meghan. Źródło powiedziało US Weekly, dodając, że nadal istniała przepaść między braćmi. William był kiedyś pierwszą osobą, której Harry ufał, by dzielić się ważnymi wiadomościami, a to go smuciło. Po tragicznej śmierci królowej Elżbiety II oczekiwano, że napięcia w rodzinie królewskiej maleją, przynajmniej tymczasowo. Bracia i ich żony spotkali się, by zobaczyć hołdy kwiatowe. Kiedy William skontaktował się z Harry, co zostało zinterpretowane jako gest zbliżenia. Jednak pomimo tego gestu, napięcia nie zniknęły całkowicie. Różnice między William a Harry wydają się głęboko zakorzenione, napędzane przez lata nieporozumień i różne oczekiwania co do ich ról w monarchii. Książę William, który zawsze czuł się bardziej zaangażowany w swoje obowiązki królewskie, postrzegał decyzję Harry'ego i Meghan o rezygnacji jako zdradę rodziny. Z drugiej strony Harry wyraził, że ciągła presja i brak wsparcia emocjonalnego w krytycznych momentach skłoniły go do podjęcia tej decyzji. Media nie pomogły złagodzić sytuacji, często pogłębiając różnice między nimi. Podczas ostatniego wydarzenia, w którym obecni byli zarówno William, jak i Harry, wielu obserwatorów zauważyło wyraźny brak interakcji między braćmi. Napięcia osiągnęły punkt, w którym, mimo że obaj chcą chronić dziedzictwo swojej matki, księżnej Diany, ich drogi i metody są diametralnie przeciwne. Źródła bliskie rodzinie komentują, że mimo szacunku dla przestrzeni i decyzji każdego z nich, relacja między William a Harry pozostaje napięta i odległa. Pogłoski sugerują, że książę William, świadom presji, którą rodzina królewska odczuwa w dostosowaniu się do współczesnych czasów, koncentruje się na budowaniu wizerunku zaangażowania i odpowiedzialności przed brytyjską publicznością i światem. Z kolei Harry, żyjąc w Stanach Zjednoczonych, stał się symbolem niezależności i walki o zdrowie psychiczne i dobrostan emocjonalny, tematy, które trafiły do innego kręgu odbiorców niż ci, którzy zwykle śledzą rodzinę królewską. Z biegiem czasu, kiedy obaj bracia kontynuują rozwijanie swoich życia w oddzieleniu, pozostaje pytanie, czy kiedykolwiek będą w stanie przezwyciężyć swoje różnice. Dla wielu William i Harry reprezentują dwie strony tej samej monety: książę zaangażowany w tradycję i obowiązek oraz brat szukający wolniejszego życia, z dala od oczekiwań monarchii. Subskrybuj kanał po więcej historii. Dzięki.